Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Potrzebuję jeszcze trochę czasu, żeby ukończyć jeden duży projekt na tym kanale. Wpadnijcie w weekend za tydzień, no ale w międzyczasie oczywiście recenzje. Co my tutaj mamy? Debiut serii LEGO Wednesday na moim kanale. Zerknijcie, konkretnie jest to chatka Mortici. tysiąc dwa elementy, czterysta pięćdziesiąt złotych bez grosza, to wysoka cena katalogowa. Niestety tego seciku nie ma na Alto. Z takich interesujących widziałem tamto mieszkanko rączki, to jest taki składany kuferek oraz pokój Wednesday i Enid. To jest w tej Akademii Nevermore. No może uzupełnię te zestawy, ale to wszystko zależy od tego, jak spodoba mi się ten secik. Wyposażenie, witraże, to pachnie dobrze, ale zobaczymy. Na pewno to auto zrobimy w ramach speedbuildu. To co? Lećmy! Jak oni zmieścili w tej małej chatce na dwóch piętrach korytarz, kuchnię, salon, sypialnię, łazienkę, pokój do seansów spirytystycznych, to nie mam pytań. <laughs> No zobaczmy, może to nam się spodoba. I z tego co widzę, można tutaj otwierać, uchylać, rozkładać te segmenty. No ciekawe, ciekawe. Jak wykonano witraże? Czy będą to naklejki? Tak coś czuję, ale to dajcie mi sekundę. Okej. Worków jest całkiem dużo. Przynajmniej osiem. Mamy dwie instrukcje. Czy gdzieś tutaj ukryły się także naklejki? O, na samym początku ich nie zauważyłem. Teraz już są. Dwa arkusze, nie będzie więcej. No to zobaczymy. Ale słuchajcie, witraże, ten motyw róży to się może podobać. Mamy także przeróżne szafeczki, ozdoby, obrazy. O, tutaj chyba jakieś dziwne przyrządy. No nic, będziemy sprawdzać. Tak jak mówiłem, auto budujemy wspólnie. A jeżeli szukacie takich halloweenowych treści, to odsyłam Was na plastikowy świat Benego. O, tam są takie świetne halloweenowe wspominki, czyli straszne serie klocków. Koniecznie zajrzyjcie, a ja tymczasem buduję i widzimy się na recenzji.
Niecałe dwie godziny budowy, rzeczywiście było osiem worków z klockami i zerknijcie, to wygląda bardzo starannie. Te kwiaty w kolorze suszonego pomidora, te kamulce, które tam wszędzie naustawiano, no i ogólna bryła dachu, nie ma się do czego przyczepić, tylko te witraże. Dlaczego to są naklejki? No powiem szczerze, trochę krzywo mi się to wszystko nakleiło, a przecież niektóre firmy pokazują, jak to należy robić. O, ostatnio na stanowisku Brixi, zerknijcie, co zakupiłem, takie oto porządne witraże. Pięknie to się prezentuje, jest to nadruk i kiedy tak puścimy pod światło, no to jest naprawdę dobrze. Dlaczego globalna duńska marka nie potrafi się szarpnąć i co jakiś czas takie super elementy nam dostarczyć? Nie wiem, wrzucam to wszystko na obracarkę. Jeżeli chodzi o wymiary budynku, dziewiętnaście centymetrów długości, około dwunastu centymetrów szerokości, czy też jak wolicie głębokości i prawie dwadzieścia dwa centymetry wysokości. Tam jest ten szpikulec z przodu i on wydłuża konstrukcję powiedzmy o półtorej centymetra. Jeżeli zaś chodzi o auto, szesnaście centymetrów długości, sześć i pół centymetra szerokości, bo tam mamy te wystające szare kapsle oraz osiem i pół centymetra wysokości razem z tą skrzynią na dachu. No tak, nie jest to co prawda limuzyna, ale wygląda świetnie. To co? Przyglądamy się w środku. I teraz zobaczcie, jakie to jest funkcjonalne. Wystarczy pochwycić za te czarne podpory, czy tam kolumny, rozsuwamy, no i możemy także zdjąć te boczne części budynku, żeby wpuścić na parter więcej światła. Fajnie, dobrze to zaprojektowano, ale jak widzieliście wcześniej, w konsekwencji ta tylnia ściana budynku wygląda raczej słabo. To jest jednak do przeżycia. Ładnie tutaj zaprojektowano ten przedni daszek, bo czasem są z tym problemy, a tutaj wykorzystano trochę klocków typu technik, ładnie to wszystko siedzi i nie mam żadnych zastrzeżeń. Nie no, z zewnątrz jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. O, ktoś by się tam mógł przyczepić, że jeżeli mamy te okienka, to tutaj wyżej jest pojedynczy łuk i widać tam trochę prześwitu. No łatwo możemy pchnąć to do środka, ale to jest już takie czepialstwo. Ten kolor listków też jest fajny. <laughs> No i kwiaty w kolorze takiego pomidora wyciągniętego ze słoika, suszonego. No ale dobra, do rzeczy, przyjrzyjmy się, co tam w środku znajdziemy. Może rozpocznijmy od korytarza. Już tam widać jakieś świece, jakiś telefon, niestety bez tarczy, to akurat trochę dziwne. No i czerwony dywan. Ty, no powiem wam szczerze, dość ciężko to omówić, bo jednak nie wiadomo, czy odczepić te piętra, czy wpuścić więcej światła.
czy postarać się jakoś tak omówić to wszystko w kontekście. Tutaj chyba jest ten tajemniczy, magiczny pokoik, jest jakaś kula, no i czarne świece, <laughs> na dodatek obraz. Mamy niżej kuchnię, o, zerknijcie, jest zlew, jest kilka narzędzi, no a na środku, z tego co pamiętam, ukryto jeszcze trochę pożywienia. Cyk, wyciągamy parówkę. Nic nadzwyczajnego, no trochę więcej tam by się jednak mimo wszystko zmieściło, ale momentami ten zestaw jest bardzo, bardzo oszczędny, a na tej ścianie widzę namiastkę piekarnika, jakieś tam szafki i chyba dziwna czarna lodówka. Trochę ciekawiej robi się w tym drugim skrzydle, chociaż tam również mało rzeczy zawarto. Tutaj na górze <laughs> jest toaleta, czarny sedes, czarna umywalka, a na dole taki salonik z kominkiem. Jest tam po prostu czerwony fotel i gdzieś tutaj jeszcze, o, był nadrukowany zegar, ale to raczej w korytarzu. Możemy wygodnie wyciągnąć łóżko z tej sypialni. O, bardzo ładnie, z takimi szpikulcami. Jest poducha, jest bardzo klimatyczna pościel. No i co dalej, to właściwie tyle. Ciężko tutaj pewnie się tym bawić, ale ogólnie z budowy jest duża frajda. Mamy także kominek, możemy wyciągnąć tą tylnią ściankę, żeby na przykład wprowadzić tam świecący klocek. No właśnie, dlaczego go tutaj nie ma? Jednak ta cena jest dość wysoka. Mogliby coś takiego wrzucić. Oj tak, zdecydowanie jestem fanem tej eleganckiej bryki rodziny Addamsów. Zerknijcie tylko, jak prezentuje się grill, ten gargulec na górze. No niestety nie ma otwieranych drzwi, to akurat na minus i dostrzegam tutaj jakieś takie prześwity. Nie wszystko jest idealnie przy nadkolu, ale hej, to jest jednak Lego Friends i tam zazwyczaj aż tak poprawnych pojazdów nie mieliśmy. Wygodnie zdejmujemy górę, a tam miejsce dla, uwaga, czterech mini laleczek i faktycznie one na luzie się mieszczą, ależ to dobrze wymyślono. No i po boku mamy te szare kołpaki, o których mówiłem. W skrzyni natomiast, z tego co pamiętam, parasolka. No tak, szofer często z nią chadzał. Z tyłu również mamy rejestrację, mamy światła, no czego chcieć więcej? To się nie rozpada w rękach, to wygląda ładnie, atrakcyjnie i oby więcej tego typu pojazdów. Podoba mi się wyprofilowanie tej maski, chociaż gdzieniegdzie no są jakieś tam dziwne decyzje. Mm, dziwnie się te klocki zbiegają, ale tak jak mówię, jest wystarczająco dobrze. Co myślicie? Przypomnijcie mi tylko, czy w tym samochodzie nie powinno być kierownicy, czy to było jakoś inaczej zorganizowane. Nieważne, przyjrzyjmy się tym mini laleczkom. Uważam, że Wednesday odwzorowano niemalże idealnie. Karnacja, ten strój, <laughs> ten grymas i włosy, kubek w kubek, tak to powinno wyglądać. I tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Bianca, czyli zdaje się Syrena, jej rywalka, no trochę się dziewczyny nie lubiły, Też niczego sobie. Ma tutaj ten swój fioletowy kubrak, ma krótkie włosy i zerknijcie na te spodnie. No, takie dzwony, te sneakersy ledwo, ledwo widać. Następnie mamy mamę, czyli Morticię. No i zerknijcie, fajnie wygląda, chociaż w stosunku do córki jest właściwie tego samego wzrostu, tej samej budowy i to wypada dość słabo, ale włosy, ogólnie ten szykowny styl, to się jak najbardziej zgadza. Szkoda, że nie ma także ojca. No i co, jeżeli chodzi o Lurcha, to on mi tutaj w ogóle nie pasuje. No powinien być jakiś taki bardziej nieświeży, <laughs> wiecie, połatany niczym potwór Frankensteina. Ciekawy patent, bo podwyższono go nieco przy pomocy takiego oto klocka, ale słuchajcie, to jest chyba słabo zrobione. Z tej czwórki to jest zdecydowanie najgorsza postać. Mamy także pająka, który ukrył się w sypialni gdzieś tam na poddaszu, no i mamy księgę, a w środku też jakaś sensowna naklejka. No i właśnie, być może takiej dużej biblioteczki mi zabrakło w tym budynku, bo przecież on powinien być niczym stary dwór, a tam było mało miejsca, tam były takie podstawowe sprzęty i może jeszcze półka z książkami by się przydała, prawda? Ojeny, nazbieraliśmy sporo drobnych minusów oraz niedociągnięć, ale sama bryła budynku wszystko mi tutaj rekompensuje. Samochód także niczego sobie. Szkoda tylko, że te mini laleczki no, nie trzymają wysokiego, równego poziomu. Co tutaj jeszcze warto byłoby nagrać? Może tego kwiata? To piszcie w komentarzach, jeżeli go macie. Jaka jest nota końcowa? Ojeny, ciężki temat, ale przyjrzyjmy się jeszcze klockom zapasowym. Widzę tam miecz, trochę ognia, czarną kratownicę, kiełbaskę, złoty kranik. No nic na tyle ciekawego, żeby dawać tutaj wyższą notę niż takie mocne, bo mocne, ale jednak siedem plus na dziesięć. Szkoda, że każdy ciekawy klocek to jest naklejka, łącznie z tą obkleiną na drzwi. No, jest duża presja, żeby to odpowiednio wycentrować. No i witraże, gdyby one były nadrukami, uuu, to ta ocena mogłaby być o pół stopnia, a może nawet o stopień wyższa. Piszcie w komentarzach, co sądzicie i do zobaczenia na kolejnych filmach. Hej!